Opinie i informacje w następnym programie pół żartem, pół serio są sponsorowane przez BCN Productions i należą do redaktora programu Barbary Choroszy i gości, a niekoniecznie Alliance Communications Incorporated.
Dobry wieczór Państwu. Minęła godzina 7 i we wtorkowych tajemnicach świata programu Pół żartem, pół serio kłania się pięknie słuchaczom w Chicago i w okolicach, jak również wszystkim internautom Barbara Choroszy i oczywiście misja Faraon z Chicago, która z tego terenu pilotuje misję ratowania Ziemi i ludzi. Jest to jedyny polskojęzyczny program radiowy w Chicago przygotowujący ludzi do wielkiej przemiany na Ziemi. Program Misji Faraon z cyklu Tajemnice Świata nadawany jest zawsze we wtorek o godzinie 7 wieczorem ze stacji WPNA 1490 AM, a w nim niepublikowane przez media korporacyjne raporty naukowe, zagadki z przeszłości, prawda o istotach pozaziemskich, wywiady z niezależnymi naukowcami, wiedza duchowa i parapsychologiczna, informacje z przekazów od bytów i istot z wyższego wymiaru, ukrywane fakty i ujawniane tajemnice. Zawsze słuchajcie Państwo wtorkowych tajemnic świata, które w internecie są archiwizowane i w dowolnym czasie możecie Państwo je odsłuchać na stronie misji Faraon, jak również projektu cheops www.missionpharaoh.com, jak również www.projekt-cheops.com. Oczywiście stacji WPNA wszystkich programów zawsze na żywo możecie Państwo słuchać pod adresem internetowym www.wpna1490am.com. Numer do studia 708 kierunkowy 524 9762. Natomiast numer do biura programu, jak również do biura fundacji 773 625 1409 i mój adres elektroniczny barbarachoroszy@yahoo.com i do Ryszarda ryszardchoroszy@yahoo.com.
A co w programie? Mili Państwo, tak jak obiecałam dzisiaj słowo rzeknę na temat templariuszy. Głośno jest i pytania są w tym temacie, więc odpowiem w miarę precyzyjnie, jak potrafię najlepiej. I drugi temat to kontynuacja oczywiście przekazywania informacji o kryształach, temat wdzięczny i pora powrócić do niego. Natomiast czy na temat sympozjum w Egipcie czasu wystarczy, a może i nawet za wcześnie, bo przecież jutro i pojutrze się odbywa, więc na gorąco, jak nie w tym tygodniu w programie dodatkowym, to w następnych najbliższych tajemnicach świata zajmiemy się tym tematem. A tymczasem cóż, radość wielka w misji Faraon w projekcie Cheops. Dzisiaj na ziemi egipskiej stanęła łączniczka misji Faraon i projektu Cheops pani Lucyna Łobos-Brown. Mili Państwo, nie tylko z okazji zbliżającego się sympozjum. Wiele wydarzy się teraz podczas pobytu pani Lucyny. O szczegółach niebawem w stosownym czasie przekażę Państwu informacje, a my jak zwykle będziemy sobie rozprawiać w cztery oczy na naszym najbliższym spotkaniu w Chicago, spotkaniu misji Faraon, które w tym miesiącu odbędzie się troszkę późno ze względu na święta, taka była prośba Państwa, więc 26 kwietnia. Tym razem w innym miejscu, w miejscu, w którym spotkania już się poprzednie odbywały ongiś, mianowicie w klubie Eagles pod adresem 5844 North Milwaukee. I o tym również informacje będą Państwu przekazywane. Spotkanie również bogate w informacje, no i oczywiście będzie wówczas, myślę, już właściwy czas na uroczyste powitanie trzeciej części trylogii Znak Czasu w mieście w Chicago. To spotkanie będzie można traktować jako spotkanie promocyjne trzeciej części Znaku Czasu. O tym za chwilę powiem więcej. Prosiliście Państwo o uchylenie rąbka tajemnicy troszkę większego, co jeszcze zawiera trzecia część Znaku Czasu. Przekażę, czemu nie? Książka w tym tygodniu już ukaże się w Polsce, w wydawnictwie Biogeneza, w którym Państwo w Polsce również z każdego terenu mogą zamawiać i drogą pocztową ona przyjdzie. Natomiast do Chicago myślę, że najwcześniej do 2 tygodni dotrze. O tym będę Państwa również zawiadamiać. A w tym tygodniu trzecia część trylogii Znak Czasu do nabycia już w wydawnictwie Biogeneza w Tarnowskich Górach. Adres internetowy www.biogeneza.pl www.biogeneza.pl.
Również w miesiącu kwietniu ukazuje się książka Ryszarda Choroszego i Lucyny Łobos The Cleansing of the Earth 2012, Oczyszczanie Ziemi, rok Już w kwietniu tego roku pytaj we wszystkich polskich księgarniach o trzecią część trylogii Znak Czasu, a w niej nieznana historia Jezusa, historia początków chrześcijaństwa, piastowska historia Słowian i Polski, historia słowiańskiego Olimpu Ślęży, tajemnice niebiańskich objawień, a także dokumentalny opis obecnie wypełniającego się proroctwa z Atlantydy, czyli dzisiejszej misji ratowania Ziemi i ludzi jako posłannictwa Polan na czas wielkiej przemiany na Ziemi w roku 2012. Zapis ten dotyczy autentycznych osób i działań na terenie Chicago, Nowego Jorku, Polski, Niemiec, Szwajcarii, Peru, Węgier i Egiptu. Polsce, ojczyźnie mojej, księgę tę dedykuję. Kochani Państwo, rozpisywać się i mówić by o tej księdze dużo, bo też zawartość jest obszerna i wiedzy ogrom. Cóż jeszcze zawiera trzecia część Znaku Czasu? Zawiera historię Templariuszy, o którą Państwo tak dopytujecie się teraz. Natomiast jeśli chodzi o drugą część tego zapisu, w księdze trzeciej jest również informacja o powrocie na Ślężę. Również jest dokumentalny zapis o działaniach na terenie Egiptu, ujawnienie prawdy o powracającej planecie Nibiru, tajny projekt Watykanu, pilne przesłanie dla Polski i dla Słowian, wszystkich przed wydarzeniami roku 2012 oraz opis wyprawy Polan po świętą legendę Ziemi i ludzi. Już w kwietniu tego roku ukaże się w języku angielskim książka Ryszarda Choroszego i Lucyny Łobos The Cleansing of the Earth 2012, czyli Oczyszczanie Ziemi, rok 2012. O tę książkę pytajcie Państwo już pod koniec maja we wszystkich polskich księgarniach w Chicago oraz w księgarniach amerykańskich. Obydwie książki będą również dostępne na witrynie internetowej Misji Faraon www.missionpharaoh.com. Mili Państwo, przypominam również, że niedochodowa Fundacja Wspierania Badań Archeologicznych The Mysteries of the World, która z tego terenu pilotuje misję ratowania Ziemi i ludzi, zwaną Misją Faraon, ma swoje konto w Bank of America. Numer konta 520 200 71 66 520 200 71 66.
Swoje donacje można przesyłać również na adres pocztowy fundacji, której dokładny adres znajduje się na stronie internetowej misji Faraon missionpharaoh.com www.missionpharaoh.com. Również można swojej wpłaty dokonać za pomocą karty kredytowej przez system PayPal na stronie misji Faraon. Bardzo prosta operacja. Zapraszam na stronę www.missionpharaoh.com. Pytań wiele. Pytań wiele i mówić by wiele na ten temat. Więc, mili Państwo, ten temat związany z tym głośnym procesem, jaki w zeszłym roku wydali spadkobiercy templariuszy papieżowi Benedyktowi XVI. Cóż o tym procesie wiedzieć należy? Różnie piszą na temat tego procesu media korporacyjne, media zwierzchne dla owej instytucji. Kochani Państwo, ów proces na pewno nie godzi w przetrwanie Watykanu i nie dąży do ekonomicznej zapaści Kościoła katolickiego. Ludzie szlachetni nigdy na celu czegoś takiego nie mieli i nie mają. Czego domaga się Stowarzyszenie Zakonu Świątyni Chrystusa, Templariuszy? Upomina się o nic więcej, jak tylko o przywrócenie dobrego imienia zakonowi rycerzy templariuszy. Dzisiejsze Stowarzyszenie Suwerennego Zakonu Świątyni Chrystusa żąda od papieża Benedykta XVI, aby uznał oficjalnie przejęcie majątku templariuszy, które oszacowano na dzisiejszą wartość 100 bilionów euro. I raz jeszcze powtarzam, bo to ważne. Dzisiejsi potomkowie templariuszy nie chcą tych majętności. Nie o to chodzi. Pragną jedynie przywrócenia dobrego imienia ojcom swoim i zakonowi. Kochani Państwo, ja nie będę się rozwodzić nad historią zakonu rycerzy templariuszy, ponieważ zostało to już opisane w trzeciej części książki Znak Czasu, trzeciej części trylogii, która za parę dni znajdzie się już w Chicago. W Polsce możecie Państwo w tym tygodniu już, w drugiej połowie tego tygodnia robić zamówienia.